Bruno Jasieński, But w butonierce, Miłość na aucie. Było złote letnie rano, w szumie kolnych heksametrów auto szło po równej szosie, zostawiając w tyle kurz. Zbity licznik pokazywał 160 kilometrów, koło nas leciały pola rozpluskanych żółtych zbóż. Koło nas leciały lasy i zagaja i mokradła, jakaś łąka, jakaś rzeka, jakaś w drzewach skryta wieś. Ja objąłem panią ręką, żeby pani nie wypadła. Wicher zdarł mi czapkę z głowy i po polach poniósł gdzieś. Pani śmiała się radośnie błyskawicznym tremolando. Obryzgani pani śmiechem śmiał się złoty letni dzień. I w dyskretnym cieniu ronda z żytnich kłosów o girlandą nasze usta się spotkały, jeszcze pełne świeżych drgnień. Może pani chciała krzyczeć? Świat oszalał jak od wina. Wiatr gwałtowny bił w policzki, wiatr zapierał w piersiach dech. Auto szło wariackim tempem, 160 wiorst godzina. Koło nas leciały pola, kępy drzew i czuby strzech.